W jednym z ostatnich filmików poruszyłem temat byłego kadrowicza, który związany jest z aferą korupcyjną. Było dużo komentarzy, że nie powinienem tego mówić, że nie mam racji, że należy mi się nawet liść. Wiecie co, przemyślałem to wszystko i postanowiłem, że was nie przeproszę i wyjaśnię, dlaczego właśnie tak o nim powiedziałem. Zaobserwuj centrostrzał. Był rok 2006. Nastoletni, choć już dorosły, Łukasz Piszczek został zamieszany w aferę korupcyjną. Dotyczyło to meczu między Zagłębiem Lubin a Cracovią. Zawodnik, pomimo tego, że i tak miał pauzować w tej kolejce za kartki, wziął udział w przekazaniu gotówki do piłkarzy Cracovii, co miało skutkować tym, że ci zgodzili się, aby mecz zakończył się wynikiem remisowym. Dlaczego to zrobili? A dlatego, że Zagłębie Lubin dzięki temu wynikowi mogło wziąć udział w europejskich pucharach. Dlaczego mówię o tym z pełnym przekonaniem? A mówię to dlatego, że w 2011 roku razem z Michałem Chałubińskim Łukasz Piszczek przegrał proces ze swoim byłym klubem, za co musiał zapłacić 450 tysięcy złotych. Proces dotyczył właśnie ustawienia tego meczu. Jeżeli chcecie jakiegoś źródła, to po prostu wpiszcie Łukasz Piszczek afera i macie mnóstwo artykułów na ten temat. To, że Łukasz Piszczek za kraty nie trafił, to wcale nie znaczy, że nie możemy mówić o tym, że faktycznie bezpośrednio był związany z tą aferą. Jedyne, z czym się mogę z wami zgodzić, to fakt, że może faktycznie nie był wykopany, nie był wyrzucony z Borussii Dortmund po tym, jak pełnił rolę asystenta Nuriego Sahina. No to były po prostu moje prywatne domysły. Natomiast sugerując, że o Łukaszu Piszczku nie możemy mówić jako o osobie, która była zamieszana w aferę korupcyjną, to dlaczego mówimy o tym w przypadku Czesława Michniewicza, który żadnych zarzutów, a co dopiero wyroku, nie miał w tej kwestii? Pomimo słynnych, udowodnionych mu 711 telefonach do fryzjera, czyli uosobienia ustawiania meczy w polskiej piłce nożnej.